Moi drodzy, witajcie w Immersji. Jesteśmy właśnie po pierwszym pokazie filmu Silent Twins w reżyserii Agnieszki Smoczyńskiej, a ze mną jest nie kto inny jak sama Agnieszka Smoczyńska.
Dzień dobry, cześć.
Cześć. Słuchaj, film wywarł na mnie ogromne wrażenie i pierwsze, o co chciałem cię zapytać, bo wiem, że byłaś też na festiwalu kilka dni wcześniej, minęliśmy się chyba przy, przy okazji Seansu Parka. Ile filmów udało ci się zobaczyć i co ci się najbardziej podobało? Jaki jest twój faworyt? No bo mój to zdecydowanie twój film.
Zobaczyłam bardzo wiele filmów, chyba podobnie. Trudno mi jest teraz podać liczbę i też tytuły, ale zrobiło na mnie ogromne wrażenie Rimini Zajdla. Zrobiło, bo to jest o kondycji Europy i o tym, dlaczego tu jesteśmy w tym miejscu, a nie w innym. I to naprawdę bardzo mnie poruszył ten film. Zarówno Godland, też mi się bardzo, bardzo, bardzo spodobał, bardzo podobał. Też widziałam, byłam na, na, na tym pierwszej takiej premierze Sasnali, Anki Sasnal i Wilhelma Sasnala, nie, zgub, nie zgubiliśmy drogi. Ale też, też bardzo mi się, no, bo bardzo wiele jest tytułów i tak naprawdę muszę powiedzieć, że nie widziałam żadnego filmu, który by mnie rozczarował jakoś tak mocno. Widziałam, bo te filmy, które chciałam, takie tytuły, które chciałam zobaczyć wcześniej, oczywiście nie udało się tam w Cannes, to jakby jest szansa tutaj zobaczenia tych naj, najważniejszych, takich gorących tytułów. No i oczywiście Close Donta, czy W Trójkącie Östlunda, i, ale też takie kino kompletnie, na przykład zobaczyłam pierwszy film Agnieszki Holland, kiedy już nie mogła wrócić do Polski, Gorzkie Żniwa, który bardzo mi się również podobał. Zobaczyłam też Souvenir. No więc to Souvenir dwa oczywiście. No i co jeszcze? No jak, jakbyś podał mi tytuły, to byśmy mogli porównać, bo tak nie chcę. No. Tak, tak. Pamfira już widziałam w Cannes właśnie, tak. Tak, tak, tak. Pamfira już zobaczyłam wcześniej właśnie w, w Cannes, tak, też bardzo. I Pamfir też miał niesamowite tam przyjęcie i też, bo to jest film, powiedzmy, tutaj widzom, którzy nie mieli szansy go zobaczyć, że to jest film, gdzie akcja się dzieje na Ukrainie, zrobionego, zrobiony przez w ogóle tego samego producenta. Silent Twins i Pam, tak, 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 producentki, tak. Klaudia Śmieja-Rostworowska i Bogna Szewczyk. One zrobiły te dwa filmy i wiem, że montowały do samego końca ten film. Reżyser niestety miał tutaj przyjechać i próbowali go ściągnąć na Nowe Horyzonty, ale niestety wcześniej mógł przyjechać do Cannes, a już teraz nie puszczają.
Dobra, to a propos może Silent Twins. E, historia, którą opowiadasz w filmie, jest, jest historią opartą na faktach, e, jest e, zapisem, powiedzmy, życia tych tytułowych bliźniaczek. E, I chciałbym cię zapytać, kiedy, w którym momencie stwierdziłaś, Że opowiesz tą historię w bardzo swój sposób i w bardzo swoim stylu. No bo można było z tego zrobić taki, taki wiesz, typowy biopic, który po prostu przeleciałby przez te wszystkie etapy ich życia, a ty stwierdziłaś, że pobawisz się tutaj gatunkami, pobawisz się troszeczkę warstwą formalną, kontrastując bardzo mocno jakby to, jak świat widzą i przeżywają dziewczynki, a jak widzi ten świat i dokładnie te same sytuacje taki zwykły, szary człowiek, który to obserwuje powiedzmy, powiedzmy z boku. Kiedy, czy od razu po przeczytaniu scenariusza wpadłaś na pomysł, jak to nakręcić i jak to, jak to formalnie pokazać? Czy musiałaś nad tym dłużej posiedzieć? Jak trwały te prace? Jak to wyglądało?
To nigdy nie jest tak, że od razu. Ja, ten scenariusz Andrei, on zawiera już te elementy fantazji i tego świata wewnętrznego bohaterek i to mi się oczywiście bardzo spodobało. Spodobała mi się bardzo scena, którą potem dałam jako scenę pierwszą, bo od tego momentu mnie chwycił scenariusz. I, i to nie było tak, że od razu wiedziałam, jak to, jak to opowiedzieć i zrobić. To jest taki proces, do którego dochodzę nie tylko ja sama, ale też współtwórcy, z którymi pracuję. Siedzimy nad tym miesiącami, rozmawiamy na temat bohaterek, researchujemy, ponieważ to były prawdziwe dziewczyny, więc to wszystko staramy się jakby jak najwięcej informacji zdobyć i potem na podstawie tego rozmawiamy, po prostu tak jak się siedzimy tutaj, rozmawiamy o tym, w jaki sposób i jak najlepiej byłoby oddać ich, ich świat i w jaki sposób opowiedzieć też tą historię.
Chciałem cię jeszcze zapytać o przygodę z Criterionem, bo ja jestem troszeczkę takim freakiem nośnikowym i oczywiście musiałem zapomnieć swojej wersji Córek Dancingu z Criteriona, ale w jaki sposób udało ci się nawiązać z nimi współpracę? No jest to najbardziej renomowane wydawnictwo nośników fizycznych na świecie, więc no to coś znaczy i znaczy dużo, moim zdaniem. No i przy okazji, czy są jakieś plany wydawania w Criterionie Silent Twins, bo chętnie bym przygarnął. Pewnie nie możesz mówić konkretów, znając życie, ale, ale coś powiem.
Nie mogę o tym, nie mogę o tym powiedzieć nic, ale no Criterion, oni oczywiście się sami odezwali do producenta. Bardzo chcieli wydać po premierze w Sundance, ale chyba tak nie od razu, po jakimś tam czasie były negocjacje, czy ma to też wejść do kin, czy nie, czy to właśnie ma być Janus Films, czy, czy producent na to by się zgodził. I no to był ogromny, no, no to jest niesamowity zaszczyt być w, Criterio, w Criterionie i tam też współpraca z ludźmi z Criteriona, którzy mają niesamowitą wiedzę, niesamowity gust i to, w jaki sposób oni pracowali nad tą, nad tą edycją tego naszego filmu, że zarówno są tam też sceny, które nie weszły do filmu, zarówno sam ten plakat, który zrobili, to jest też zupełnie osobny i samo myślenie o tym, w jaki sposób przybliżyć widzowi, oddać ducha filmu.
Silent Twins to był też twój pierwszy film anglojęzyczny. Czy w dalszych planach masz zamiar kręcić po polsku, po angielsku, czy już jakiś projekt gdzieś tam się jawi na horyzoncie? I jak tak, to kiedy? Bo nie mogę się doczekać.
Jak najbardziej, to nie, to nie jest mój ostatni film po angielsku, ale teraz pracuję nad filmem w języku polskim.
I mam nadzieję, że uda mi się zdobyć fundusze i że, i że no będę mogła go zrealizować.
W takim razie dziękuję ci bardzo za rozmowę, było mi bardzo miło, że się zgodziłaś. No i jeżeli będziecie mieli możliwość obejrzeć Silent Twins, on będzie oczywiście w dystrybucji kinowej, to zapraszam was do kin, bo film jest niesamowity. Dzięki wielkie, cześć.
Cześć, dziękuję bardzo.